Cześć kochani, dzień dobry. Witam się z Wami w nowym tygodniu, witam się z Wami też pierwszy raz na żywo we wrześniu. I tak jak tutaj już wrzuciłam taką informację, bo chcę, żebyście w tej grupie wiedzieli, co jest dla Was na bieżąco, żebyście mieli wsparcie. Właśnie taka jest moja intencja prowadzenia tej grupy. I też chciałabym Wam wyjaśnić, o co chodzi z tym Deep Blue, że jest taka obfitość, że to się pojawiło. Jak wiecie, zdarza się, że doTERRA proponuje nam różne dodatki do tego, żeby korzystać z olejków. Co to znaczy korzystać z olejków? Jak wiecie też, można je kupować detalicznie, jest to 100% ceny, ale można je kupować 25% taniej i wtedy są olejki dla Was, dla Ciebie 25% taniej właśnie w cenie hurtowej i można do tego skorzystać z różnych prezentów. Konto można założyć z opłatą członkowską, która wynosi 24,5 euro i wtedy wybierasz po prostu pojedynczy olejek czy dyfuzor z olejkami. To jest super rozwiązanie, żeby zacząć, idealne. Wtedy dodaję Cię do moich grup edukacyjnych dla klientów i po prostu Twoja przygoda z aromaterapią się mega rozwija. Ale to, co jest wspaniałe, to to, że można też wybrać zestaw, któryś z zestawów tak zwanych członkowskich. One są tak skonstruowane, że olejki w nich są tańsze i że zawsze jest jeszcze do tego jakiś bonus w postaci na przykład, znaczy nie zawsze, ale przy niektórych zestawach można się załapać też na darmowy dyfuzor. I to, co się dzieje czasami, to doTERRA proponuje nam dodatkowe olejki albo punkty, kiedy zakładamy konto. Niektórzy się już przyzwyczaili, czekają, co będzie w przyszłym miesiącu i co będzie w przyszłym miesiącu. Czasami coś jest, czasami czegoś nie ma, ale ten miesiąc wrześniowy zdecydowanie też jest atrakcyjny, ponieważ rozpoczął się także Klub Diamentowy. Klub Diamentowy to jest tak naprawdę konkurs, w którym ja biorę udział, zakwalifikowałam się do niego i kiedy robię to, co robię, czyli edukuję Was, wspieram, prowadzę olejkowo i biznesowo, to mam taką możliwość, żeby razem z moim zespołem, który też tutaj działa, razem działamy, wspierając się, ja wspieram ich, oni wspierają mnie i wtedy mogę skorzystać z tego, że w tym konkursie wygrać na przykład wyjazd taki dla właśnie uczestników tego konkursu, ale to, co jest ważniejsze, kiedy biorę udział w tym konkursie i Wy przybywacie na edukację do mnie, możecie dostać do założenia takiego konta właśnie darmowy, dodatkowy olejek. I to jest świetna sprawa, ponieważ jeżeli wybieracie już dowolny zestaw i zrobicie to przy moim wsparciu, to znaczy przy moim, czy przy Radka, czy też osób, które tutaj są w grupie i Was zaprosiły i ze mną współpracują, więc to jest tutaj taka piękna możliwość, że możemy to zrobić też z różnych stron, ale bardzo ważne jest, żeby było to zaliczone do tak zwanego mojego klubu diamentowego. I jeżeli założysz konto z zestawem, na przykład Family Essentials albo Aromatouch, to dostaniesz olejek, który jest genialny, który jest olejkiem Deep Blue Touch i to jest olejek, który Myślę, że nie trzeba Wam za bardzo przedstawiać, ale jest przede wszystkim w rolonie wymieszany z olejem kokosowym. I są tutaj składniki, które głównie działają przeciwzapalnie, przeciwbólowo na nasze ciało, po to, żeby kiedy boli nas coś, albo jesteśmy poobijani, jesteśmy po treningu, jesteśmy po wycieczce i mamy zakwasy, to takie składniki jak wintergreen, jak kamfora, jak mięta pieprzowa, jak helichryzum, czyli kocanka włoska, jak wrotycz marokański, będą dbały o to, ażeby pomóc ciału. I to jest bardzo fajna i wygodna forma, właśnie ten rolon. Czyli do tych zestawów Family i Aromatouch albo do zakupów pomiędzy 100 a 199 punktów, nie martwcie się, to wszystko indywidualnie tłumaczę, dostajecie właśnie taki prezent. Ale jeżeli decydujecie się na mój ukochany zestaw, czyli Home Essentials, gdzie jest 10 olejków i ich mieszanek, w prezencie jest dyfuzor, macie już ceny niższe o 25%, to słuchajcie, obfitość tutaj już po prostu sięga zenitu, bo jest ten olejek właśnie, jest kopaiba, tylko ja tu mam ją w taczu, a kopaiba jest akurat w takiej buteleczce dużej 15 ml. Nie mogłam jej teraz znaleźć tutaj przed nagraniem, bo cały czas krąży gdzieś nam po domu ta kopaiba. Więc już do takiego zestawu, tak zwanego powyżej 200 punktów, dostajecie kopaibę, która jest niesamowicie harmonizująca dla układu nerwowego, przeciwzapalna, wspiera działanie innych olejków, podbija działanie innych olejków, ma powinowactwo do receptorów, które też, jeżeli znacie CBD, to właśnie w ten sposób oddziałują na ciało, także tutaj Kopaiba jest w 100% czysta, nie jest żadną mieszanką, nie jest 10, 20 czy 50% roztworem, ale jest czysta, 100%. To naprawdę ma potężne działanie, więc to te dwa olejki już dostajecie właśnie w ramach tego mojego klubu diamentowego, ale przez to, że doTerra zrobiła teraz jeszcze promocję też na zakupy, ale również dla osób, które się rejestrują, to ja i mój Bobas pokażemy Wam. Jeszcze są trzy niesamowite produkty, właśnie też z Deep Blue, które dostaniecie do takiego założenia konta. Te produkty, no może się wydawać, że wow, to tutaj jest tak dużo i w ogóle po co i o co chodzi, ale genialne są dla każdego, jak chodzi o dorosłych, jak chodzi o dzieci, jak chodzi o osoby starsze, także są to też idealne prezenty, na przykład dla babci, dziadka, teścia, nie mówiąc już o mężu, nie, który jeździ dużo samochodem albo ćwiczy na siłowni. Deep Blue już poznaliście, przed chwilą Wam pokazałam mieszankę, więc tutaj jest czyste Deep Blue, tak? Czyli dostajecie wtedy w prezencie 5 ml czysty olejek, widzicie, jest zabezpieczony takim specjalnym korkiem, bo jest on bardzo silny. Ale tutaj są dwa niesamowite produkty z nim. Maść znamy już długo, jest bardzo wydajna. Niektórzy bardzo ją lubią ze względu na jej moc, od razu czuć, w sensie taka jest bardzo intensywna, tak? Jeżeli miałabym stopniować, to olejek, maść właśnie i Jakby maść jest dla mnie najmocniejsza. Też jako kobieta w ciąży zdecydowanie teraz wybieram coś, co jest nowe, czyli sztyft Deep Blue i on jest, widzicie, wykręca się go i się smaruje i on zawiera jeszcze kopaibę. Więc naprawdę tutaj jest bardzo fajna forma do tego, żeby zadbać o siebie, o rodzinę, czy sprezentować komuś też te produkty, bo właśnie we wrześniu, kiedy zgłosicie się i założycie z moim wsparciem takie konto, to z zestawem Home Essentials, który jest naprawdę genialny, dostaniecie aż 5 dodatkowych produktów, głównie właśnie z Deep Blue, ale takich, które zaopiekują niesamowite Wasze potrzeby. Także ja bardzo się cieszę, że to właśnie się pojawiło teraz dla Was. Jeżeli macie jakieś pytania, to bardzo proszę, napiszcie pod tą transmisją. Chciałabym, żeby to było dla Was użyteczne. Chciałabym, żebyście skorzystali z tego, z tej obfitości. Chciałabym, żebyście mnie wsparli też w tym konkursie, więc szczególnie we wrześniu Was zapraszam do dołączania do nas też i w kolejnych miesiącach zawsze. Ale chciałabym też, żebyście poczuli to, co ja czuję codziennie, czyli tę obfitość, która płynie od doTERRY i od tego, w jaki sposób działają na nas naturalne specyfiki, naturalne olejki, naturalne produkty razem z olejkami. I to jest właśnie moja misja, żebyście o tym wiedzieli, żebyście z tego korzystali. Także serdecznie Was do tego zapraszam z pytaniami. Ja ten tydzień jeszcze mam taki trochę pomotany, bo moje dzieci jeszcze nie poszły do szkoły, tutaj dzieci idą później do szkoły. Później już wrócimy też do tego tradycyjnego cyklu edukacyjnego. Jeszcze gdzieś w międzyczasie będę rodzić, więc też może tak być, że tutaj już będę się pojawiała mniej albo z różnymi nagraniami dla Was, nie do końca na żywo, ale chciałabym, żebyśmy byli w kontakcie, żebyście pamiętali, że to działanie, które tutaj wykonuję, to moja praca, moja pasja i mój biznes. Bardzo zależy mi na tym też, żeby Was do niego zapraszać. Jeżeli czujecie też, że macie taką potrzebę zmiany, dowiedzenia się więcej o biznesie, to pamiętajcie, że też możecie właśnie z tego skorzystać. Także dajcie znać i zapraszam Was serdecznie. Jeżeli czujecie, że to Was zaciekawiło, dajcie tutaj koniecznie serducho, udostępnijcie to, zaproście do grupy swoich znajomych, którzy mogą mieć takie potrzeby, ażeby się zaopiekować właśnie zdrowiem od tej strony.